Tak się składa, że dzień przed publikacją tego filmu byłem w biurze Illegal Night. Zapakowałem do jakiegoś klienta Xboxa One razem z grami oraz szesnaście kółek w Porsche. W grze do końca maja jest jeszcze iPhone dwanaście Pro oraz szesnaście kółek w Lamborghini Huracan. Wystarczy, że kupisz coś na illegal pauza night kropka com, a może następną paczkę uzbroję w nagrody właśnie do ciebie.
Witam Państwa w tym materiale i nie ukrywam, że nie jestem zachwycony. Tytuł powinien być inny, ale jest jak jest. Oto moja przegrana. Z bólem przyznaję, że w dniu wczorajszym wypłaciłem dziesięć tysięcy złotych dla Bartłomieja, który wygrał zakład i właśnie tankuję samochód, żeby do niego dojechać i mu zapłacić. Jest godzina siódma rano, wyjechaliśmy o godzinie szóstej rano z Krakowa. Na szczęście ojciec jest srogo zarobiony i te dziesięć koła poszły z jego konta, a wczoraj przy bankomacie, moi kochani, pierwszy raz nie byłem zachwycony z dźwięku bankomatu, który liczy pieniądze. To normalnie tak cieszy i jest bardzo satysfakcjonujące. Wczoraj im dłużej liczył, tym byłem bardziej smutny. No i dzisiaj lecimy wypłacić Bartkowi. Tak, przegrałem dziesięć tysięcy złotych z Bartkiem w zakładzie. O tym opowiem wam później, dlaczego przegrałem, ale jest na to wytłumaczenie. Ja już skończyłem tankować, wsiadamy w R S sześć, dojeżdżamy do Bartka, wypłacamy, a następnie lecimy do Warszawy, właśnie do Nissana S trzynaście, pokazać wam, na jakim etapie są prace, co jeszcze zostało, co jeszcze robimy, więc zostawcie łapeczkę w górę i suba na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co? Nie ma co się łamać, dziesięć koła, dziesięć koła się zarobi jeszcze tak. Stojąc w kolejce po tę pyszną zapiekankę, jednak wszystko przemyślałem, jest mi smutno. Nie chciałem przegrywać tych dziesięciu tysięcy złotych, jeszcze do tego wszystkiego z Bartkiem. On ma pieniądze, a ja te dziesięć koła mógłbym wydać na dużo fajniejsze rzeczy, na przykład na paliwo do R S sześć, albo na przykład na pieski, albo na kotki, albo tobie bym dał, Przemuś, dziesięć koła.
No. A w tym materiale sporo furek. Furki mają obowiązkowe O C, a takie O C ma dla was Mubi. Wiem, że wielu z was produkt bardzo dobrze zna. No nic dziwnego, bo Mubi reklamuje nawet pan Krzysztof Hołowczyc w telewizji. Chyba już wszyscy o nich słyszeli. Jakbyście chcieli sprawdzić O C dla siebie, bo kupujecie jakieś autko albo może coś wam stoi pod domem, no to drugi link w opisie. Mubi znajdzie dla was najlepszą ofertę, a od kwoty na ekranie odda wam jeszcze cashback na konto w wysokości stu pięćdziesięciu złotych. Czyli przykładowo, masz coś teraz za tysiąc złotych, no to na przykład Mubi może znajdzie ci coś za osiemset, a od tych ośmiuset jeszcze te sto pięćdziesiąt złotych wraca ci cashbackiem. No i tak wychodzi sobie sześćset pięćdziesiąt złotych. Tak jak mówię, drugi link w opisie, sprawdźcie, bo tak naprawdę sprawdzenie nic nie kosztuje, no a może być po prostu sporo taniej.
Słuchaj, ale jak R S sześć będzie umiało tak.
No i co się cieszysz? Czekaj.
Kamerzysta, wyłącz to! Wyłącz to, bo Kamil teraz przegazuje i będzie wstyd!
Dawaj, wciskaj gazu.
Ale patrz!
A i co?
To jest nic przy V osiem.
A, a, Wieśniok i Burok przyjechał. I jeszcze dziesięć koła zarobił. Tak jak, tak jak się rzekło, tak też płacę.
Pięć dni spóźnienia. Pięć dni spóźnienia, siema.
dziesięć koła, przegrałem, on wygrał.
Z odsetkami, mam nadzieję.
<laughs> Dobra, tak na serio to jakby przegrałem. Rzeczywiście nie ma auta do końca miesiąca. Akurat byliśmy w Dubaju, jak przegrywałem zakład. Po prostu firmę złapał COVID, która <laughs> robi, która robiła, która robi tą furę.
I teraz w komentarzach piszcie.
I przez dwa tygodnie firma stała całkowicie, więc teraz jeżeli ja mam rację, to fura będzie za dwa tygodnie od momentu przegrania zakładu. I tak będzie. A jeżeli nie mam racji, to jeszcze jedną dychę ci będę musiał <laughs> założyć. Nie no, żartuję, nie? <laughs> Już tak nie robimy.
Pamiętajcie, winny się tłumaczy. No miejmy nadzieję, że za dwa tygodnie to auto będzie.
No dobra, i lećmy w takim razie już do tej Warszawy, pokażmy wam co z tą S trzynaście, pokażmy wam co tam wrzucamy, no i zbliżajmy się coraz bardziej do odpalenia tego samochodu, wystrojenia tego samochodu i zbliżajmy się coraz bardziej przede wszystkim do prezentacji tego auta, na którą mam taki plan. Jaki sprytny. No i pokażę wam oczywiście w tym materiale co więcej z Nissanem S trzynaście. Zbliżamy się już do końca budowy tego samochodu. Ogólnie sytuacja była taka, że jak nagrywałem dla was ostatni odcinek, no to niestety dzień po tym jak go nagrałem, cała firma stanęła dosłownie na dwa tygodnie. No i był duży problem w związku z tym, no bo nic nie działało i właśnie te dwa tygodnie z opóźnienia. Teraz w S trzynaście się troszeczkę pozmieniało, więc chodźcie, już wam pokażę co i jak, pokażę wam co jeszcze nam zostało do zrobienia. No i będziemy się tak zbliżać do tego, żeby wydmuchać ponad tysiąc koni przekazywanych na tylną oś Nissana S trzynaście. A swoją drogą Zdzichu właśnie przywiózł oponki, ale przywiózł do E trzydzieści sześć do upalania.
Do upalania.
Kurde, miękkie.
Miękkie. Tu masz czerwone dwadzieścia, a tu masz jeszcze, jeszcze większe od tych.
Fajne. Sztuk ile? dwadzieścia. No czyli jakieś, czyli jakieś czterdzieści kółek na torze i nie ma dwudziestu opon.
W C K jak zawsze w sumie się dzieje. Jak nie jakiś dwa J Z, to jakiś inny dwa J Z, a jak nie dwa J Z, to dwa J Z. Jedno jest pewne, w C K lubią dwa J Z. Ciężko się u chłopaków nagrywa, bo oni cały czas coś robią. Jak nie szlifują, to tną i tak dalej. No i wszystko to w sumie bardzo hałasuje. Lexusik wygląda na hali turbo sztos. Naprawdę bardzo fajny pomysł. Auto pięciodrzwiowe normalnie wydaje się być rodzinnym sedanem, a tam osiemset pięćdziesiąt koni właśnie w wyżej wspomnianym dwa J Z. I to wszystko przekładane jeszcze na tylną oś. S trzynaście też nabiera już kształtu, tył wygląda naprawdę mega groźnie, zaczyna to już być taki uzbrojony czołg. Rurki, przewody, pompa paliwa, chłodnica i tak dalej, i tak dalej.
Siema. Siema. Witam serdecznie. Nie ma Sławka? A jest Sławek.
Siema. Jest, jest
Sławek, czyli człowiek motorowy, znajduje się oczywiście w swoim królestwie. Sławek, powiedz nam coś ciekawego na temat dwa J Z.
No i już jest gotowy w aucie jest.
Tak? No i to jest dobra informacja.
Już tam docelowe.
Czyli docelowy dwa J Z siedzi już w S trzynaście. I witam pana prezesa. Jeszcze nie mówiłem jakby nigdzie, ani u siebie na Instagramie, ani nigdzie, ale jeszcze kupiłem jednego dwa J Z. Nie wiesz, gdzie jest Sławek, ten jeszcze mój drugi J Z?
W tej folii? Nie no, nie będę wam całego otwierał, zwłaszcza że nie ma na górze dekli zaworowych, więc nie będzie nawet ładnie wyglądał. Ale trafił się jeszcze jeden dwa J Z do kupienia. Był wystawiony i szybko zareagowaliśmy i kupiliśmy takiego dwa J Z, żeby móc go po prostu zakuć z czasem i żeby sobie tutaj leżał. Na wypadek, gdyby coś z tamtym było nie tak, no to można wtedy na przykład dzień przed zawodami szybko wymienić motor. Więc jest taki dwa J Z, czeka na lepsze czasy. Swoją drogą, jakby was interesowało, to taka wersja wolnossąca dwa J Z to jest koszt nieduży, bo w okolicach pięciu do sześciu tysięcy złotych za G E. No wiadomo, że później przygotowanie tego pod G T E to już jest dwadzieścia parę tysięcy złotych. Natomiast jakbyście chcieli mieć samego wolnossącego dwa J Z, to ja za tego zapłaciłem sześć tysięcy cebulionów. A tutaj urzęduje James Bond. Jest i Mario.
Siemasz, panie Budda.
Witam, ale się uczesałeś dzisiaj.
Chciałem się strić na ciebie właśnie.
Kurde, właśnie. No to daleko ci jeszcze, powiem ci.
No może się poprawię troszeczkę.
Sytuacja wygląda tak, że muszę zapłacić za oponę, nie mam gotówki. Masz gotówkę?
Zawsze. Jak twój tata.
Dzięki. <laughs> No i postać, rzekłbym, najważniejsza, kluczowa, ikoniczna i legendarna, czyli Marcin Czarzasty, pseudonim Stevie.
We własnej osobie.
Co tu się dzieje?
Montuje się.
Ten tył wygląda coraz lepiej, to co tutaj widać. No nie no, jest groźnie, na maksa groźnie. Już taki uzbrojony w te pompy, które tutaj widzicie, do tego chłodniczka.
Zawiozłeś dychę?
Dychę? A, zawiozłem dychę. <laughs> Zawiozłem dychę. Są pompy, jest chłodnica, są radiatory już na chłodnicę, jest swirlpot, tak się to mówi? Swirl, swirlpot.
Swirl, no.
To jest bardzo fajne w ogóle urządzenie w cudzysłowie. Jak mamy bak paliwa i w momencie, kiedy lecimy bokiem, to paliwo
Nam odpływa.
I to jest takie urządzenie, jak lecimy bokiem, to paliwko nam wtedy odpływa na bok, no i pompa nie zasysa tego paliwa, bo jest nierównomiernie rozłożone po baku. I tutaj mamy taki mały zbiornik, do którego przelewa się właśnie to paliwo, tutaj górą wlatuje. No i na dole jest cały czas ten sam poziom paliwa i pompa pobiera sobie paliwo z dołu, żeby cały czas było takie samo ciśnienie tego paliwa. No i temu właśnie służy to urządzenie. Ono jest głównie stosowane w motorsporcie, raczej w samochodach takich seryjnych z salonu takiego czegoś wichajstra, ustrojstwa, wynalazku. Nie, zobaczcie. Jest też paczuszka, która jest paczuszką pełną gratów z firmy, którą możecie kojarzyć. Samochody, które zwykle składamy, to samochody, które stawiamy na komputerze od EcuMastera. Charakterystyczny dla EcuMastera jest też ten wyświetlacz, który widzicie za kierownicą, zwykle w samochodach, i możecie sobie na nim wyświetlać wszystkie temperatury, obroty, prędkość, no i totalnie wszystko. Co ciekawe dla osób, które nie wiedzą, Newton czy ktokolwiek jak stroi samochód, to wpina się właśnie do E M U Blacka. To do niego wpina się U S B, ma podgląd na laptopie i tak naprawdę tym komputerem steruje całym samochodem i to z tego krzesa się moc, doładowanie, właśnie temperaturę spalania, spalanie stukowe i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj troszeczkę tych gratów od EcuMastera jest, jak widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pudełek. Do tego wszystkiego ósme dodatkowe pudełko to jest A D U. Za moment je dla was otworzę, bo to jest najbardziej charakterystyczna część EcuMastera, którą znacie. Tu jest taki Dillpack, man, e, ale to nie jest to, o czym myślicie. W każdym razie są tutaj przyciski i tutaj mamy jakby wszystkie przyciski funkcyjne, które będziemy używać w samochodzie. Mamy przycisk od startowania auta, mamy przycisk od purge'a, czyli od odpowietrzania nitro, od podnoszenia szyb, od wentylatorów i co my tutaj jeszcze mamy, na przykład od A L S-a, no i na przykład, nie wiem, awaryjne. Ogólnie przycisków nie pamiętam ile braliśmy, chyba w okolicach dwudziestu paru, no i tyle widocznie tutaj jest i tyle będziemy sobie mogli klikać. To, co mamy tutaj jeszcze, to jest taki zawór, który jest naprawdę duży, naprawdę ciężki. Żeby wam nie skłamać, to waży naprawdę z półtorej kilograma i jest to jeden z dwóch Westgate'ów. Ten Westgate akurat firmy TurboSmart, zakupiony od F M I C. Oni mają go w swojej ofercie, no tak jak zresztą masa gratów do tego samochodu, jeżeli chodzi przede wszystkim o motorownię. No i takich Westgate'ów u mnie są e, dwa. Są duże, ciężkie i ładne są. Westgate ma za zadanie otworzyć taki zawór, przez który będą uciekać spaliny, żeby nie napędzać tam więcej turbiny w momencie, kiedy turbina kręci się już na maksymalnych obrotach. No i moi kochani, czasem jest tak, że jeden Westgate nie wystarczy, bo mamy tyle napchane mocy w samochodzie i wtedy musimy mieć dwa Westgate'y albo jeden gigantyczny Westgate. Natomiast w tym przypadku zdecydowaliśmy się na dwa Westgate'y, czyli dwa kominy, które będą wystawione przez maskę, o czym odpowiadam od samego początku jakby tematu S trzynaście. No i to, co mamy tu, to jest właśnie A D U od EcuMastera. Tak jak wam mówiłem, to jest część, którą możecie najbardziej kojarzyć, czyli jest to cały wyświetlacz właśnie. Tak on się prezentuje w pudełku. Ten jest akurat ośmiocalowy i z tego, co się orientuję, to jest to nowa wersja. Z tyłu jest taka wielka kostka, którą sobie wpinamy i jest napisane właśnie Rev dwa. To jest chyba właśnie to oznaczenie, że to jest ta druga wersja. Naprawdę ciężki, swoją drogą mniej więcej tych rozmiarów jest chyba kierownica w jakichś bolidach, bo w sumie fajnie to siedzi w ręce. No i to to możecie sobie oglądać zwykle za kierownicą i to na tym będziemy wyświetlać wszystkie najistotniejsze wartości właśnie w Nissanku S trzynaście. Tutaj mamy jeszcze taką oto kosteczkę, e, piękną, czerwoniutką. No a tutaj mamy całe komputery, bezpieczniki i tak dalej, więc nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, bo was zanudzę. Ale tutaj, jak jesteśmy przy rzeczach fajnych, w ogóle bardzo dużo itemów wam dzisiaj pokazuję w odcinku, które mamy do S trzynaście. No jest to spowodowane tym, że jakby jest to już finałowy etap prac, więc tych itemów, które najbardziej widać z zewnątrz, jest w tym materiale najwięcej. I jest tutaj deska rozdzielcza od S trzynaście, cała obszyta w alkantarze. Dodatkowo jest żółta nić, żebyśmy mieli taką spójność kolorystyczną, prawda, bananowe życie. Driftowóz jest czarno-żółty, tutaj będzie środek e, czarno-żółty. No i myślę, że wygląda to naprawdę dobrze. Dodatkowo wszystko jest uzbrojone jeszcze w taki karbon i są to zaślepki tutaj na deskę rozdzielczą i tutaj jest zaślepka na standardowe zegary. W niej zostanie wycięta odpowiednich rozmiarów dziura na ten właśnie wyświetlacz. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać. Tutaj wycinamy taką dziurę odpowiedniej wielkości i przykładamy do tego wyświetlacz, montowujemy, albo chłopaki dorobią tutaj mocowania i on po prostu będzie tak wystawał od tego karbonu, a za nim wtedy zostanie normalny karbon. W tej konsoli, która jest tutaj, standardowo można zrobić parę przycisków takich rodem z odrzutowca, czyli możemy sobie na przykład taką zawleczkę wyciągnąć do góry i popchnąć przycisk, albo możemy tutaj zrobić standardowe przyciski, albo jakieś przełączniki, albo coś do przesunięcia. No naprawdę kombinacji jest bardzo dużo, a deska wygląda naprawdę bardzo Obiecująco. Nie no, jest to fajnie wykonane i też warto powiedzieć, że jakby jest tutaj takie combo, że samochód jest mega agresywny, mega szybki, jest po prostu sportowy, ale w środku wciąż jest ładnie, estetycznie i przytulnie, czyli na przykład nie jest oflokowana decha, albo nie jest zostawiona taka surowa, tylko jest właśnie w takiej alkantarze, którą z drugiej strony możemy zobaczyć w samochodach naprawdę takich luksusowych, na przykład B M W siedem. A to jest Team Budda X Illegal Night, czyli ta sama bluza, którą mam na sobie. Jakbyście chcieli, to zapraszam was na stronę internetową Illegala i zapraszam was na takie ciuszki. Trwa jeszcze akcja, w której możecie zgarnąć Xboxa, najnowszego X Series, iPhone'a dwanaście Pro, przejazd szesnaście kółek Lamborghini Huracan, przejazd szesnaście kółek Porsche dziewięćset jedenaście, a dwie paczuszki, nie cztery, tylko dwie, przywiozę do tego wszystkiego wam osobiście. Więc zapraszam, jakikolwiek zakup i wchodzicie do gry i zgarniacie jedną z tych rzeczy. A tu są jeszcze rzeczy, Kevlar z karbonem połączony i tutaj jest cały karbon do środka, to jest Kevlar z karbonem, a to jest karbon do środka. To jest jakby cała ćwiara tylna samochodu, a waży może ze cztery kilo, więc naprawdę redukcja masy jest tutaj przeprowadzona tak, jak być powinna, czyli będzie letko. No. I tak jak wam mówiłem, jest tutaj całkiem sporo dwa J Z-ów w C K Custom. No zresztą to wiadomo nie od dziś, że jest tutaj całkiem sporo dwa J Z-ów. No i pierwszy dwa J Z jest tutaj. Lexusik, który możecie kojarzyć projekt osiemdziesiąt sześć, czyli Paweł Bednar, to jego samochód. I ten samochód możecie kojarzyć z wielu spotów, jakichś tam zlotów motoryzacyjnych, wystaw i tak dalej, bo ten samochód był po prostu tam zawsze widziany. Fajne combo, tak jak mówiłem, czyli rodzinny sedan, ale dwa J Z pod maską. I jeszcze, może Paweł się nie obrazi, że pokażę. Kierownica, która jak ja byłem pierwszy raz w tym samochodzie, zrobiła na mnie <laughs> największe wrażenie. Kurde, nie wiem, kto mu to zrobił, czy to jest jakiś gotowiec z Japonii, czy ze Stanów Zjednoczonych. W każdym razie normalnie wygląda, jakbyśmy trzymali cały kosmos w rękach, <laughs> jakaś droga mleczna. Bardzo groźna kiera. No i jakby no musi trafić w gusta, bo jest bardzo specyficzna, ale powiem wam, że nie można jej odrzucić, że nie jest oryginalna, bo pierwszy raz mam taką kierę w rękach. Co ciekawe jeszcze odnośnie tego samochodu, dwa J Z ponad osiemset koni w tym rodzinnym sedanie. Mało tego wszystkiego, skrzynia z B M W M cztery. I to jest ten sam zabieg, który będziemy robić w tym samochodzie. To jest moje B M W E sześć kropka trzy A M G, czyli B M W z silnikiem Mercedesa w kolorze pod okleiną z Porsche, a do tego wszystkiego właśnie dostaję skrzynię z M cztery. Zobaczycie to w innym materiale na moim kanale, więc zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No to wtedy będziecie wiedzieć właśnie, o co tam chodzi. Właśnie chłopaki przy tym grzebią. Skrzynia z M cztery już tam powoli siada, a wy na tym materiale zobaczycie testy tej skrzyni. Zobaczycie, dlaczego podejmujemy taką decyzję i zobaczycie, jak ta skrzynia podaje. O ile podaje, bo tego jeszcze tak naprawdę nie wiemy. dwa J Z, nie będziemy podnosić machy, chyba że bardzo chcecie. Chcecie? Wiem, że chcecie.
Siedzi sobie tutaj. Czerwone dekle zaworowe, bardzo fajny taki połyskowy kolektor, chociaż bardziej podoba mi się czarny. Westgate'y wypuszczone też właśnie na maskę i to jest fajna opcja, ale gdzie on ma dziury? Nie ma dziur, aha, bo to ma taką dokładaną jakby tutaj garba, a normalnie tutaj są żebra i jest dołożony garb, żeby nie ciekła do niego woda, widzicie? Są wypuszczone Westgate'y tak samo jak są u mnie w właśnie Nissanie S trzynaście. No zresztą motor ten sam, tylko że troszeczkę mniej mocy, bo tutaj chyba jest w okolicach siedmiuset do ośmiuset koni mechanicznych. Moja S trzynaście, a tam Mazda, jakby było Maz-, Mazd mało, Mazd jest mało, ale dwa J Z-ów nie jest mało, to tam też również jest dwa J Z. O tej Madzie opowiadałem wam w poprzednim materiale i jeżeli chcecie dowiedzieć się o niej więcej, o tym zezbrojonym żółwiu, no to w tamtym materiale jest tego dużo. Natomiast jeżeli chodzi o S trzynaście moją, przejdźmy do gwiazdy. Jeżeli chodzi o tył już tak całkiem na poważnie, no to dzieje się tutaj naprawdę dużo. Zaczyna ona właśnie przypominać już tamtą Madzie, a będzie tutaj jeszcze więcej tych wszystkich rzeczy. Mamy już bezpieczny zbiornik paliwa, mamy pompy paliwa od F M I C, mamy chłodnicę paliwa, mamy zbiorniczek od chłodnicy, mamy całe orurowanie chłodnicy. Przechodząc przez środek mamy chłodnicę, również od F M I C, to jest ta najbardziej wydajna chłodnica. Do tego wszystkiego mamy radiatory na chłodnicę, a z tej strony mamy Swirl Poda, czyli to urządzenie, w cudzysłowie ten zbiorniczek, o którym wam opowiadałem wcześniej. Bardzo fajne i zasługujące na zwrócenie uwagi są mocowania tej chłodnicy. One są regulowane, im bardziej sobie wkręcamy, tym chłodnica bardziej nam staje pionowo, im bardziej odkręcamy, tym chłodnica nam się tutaj bardziej kładzie. Jeżeli chodzi o to, co jest z przodu, a zmieniło się tutaj naprawdę sporo względem tego, co widzieliście ostatnio. Wbrew pozorom auto jest jakby bardziej rozbrojone, bo nie ma kół, nie ma złożonego do końca zawieszenia, ale to tak naprawdę jest rzecz, którą można zrobić w godzinę, dwie. To z przodu dzieje się już naprawdę dużo. Cała turbina od BorgWarnera, która została tutaj z tej strony obłożona termicznie, to jest zabieg, na który nie decyduje się wcale tak wiele osób, a szkoda, bo jest to bardzo dobra opcja ze względu na to, że izoluje nam termicznie bardzo gorącą, gorącą stronę turbiny, no i nie grzeje nam tutaj pod machą. Cały ten układ, który widzicie tutaj, dużo lepiej akurat wyglądał bez okładziny termicznej, ale ta okładzina jest tutaj niezbędna, żebyśmy troszeczkę zaizolowali to właśnie temperaturowo, ze względu na to, że jest to Fresh Air. Cały układ Fresh Air jest tutaj i o nim opowiem wam troszeczkę więcej, jak już będziemy stroić auto i jak będziemy nim jeździć, więc drugi powód do tego, żebyście zostawili suba i żebyście śledzili to, co dalej będzie się działo z Nissanem S trzynaście. Duży dolot puszczony w to miejsce. Mało tego wszystkiego, tutaj z tej strony możecie sobie zobaczyć, że mamy taką oto obudowę tego dolotu, żeby nam nie ciągnęło gorącego powietrza do właśnie dolotu z zaworu Fresh Air, który znajduje się bardzo blisko niego. Dlatego jest tutaj taka flansza właśnie, yy, która ma nam izolować temperaturowo ten dolot. Chłodnica oleju z przodu również od F M I C, e, intercooler również od F M I C. Jakby wszystko, co tutaj da się zrobić z tych rzeczy bardzo wydajnych, jest założone od F M I C. Kolektor dolotowy, o którym opowiadałem wam w poprzednim odcinku, jeżeli go nie widzieliście, to po zakończeniu tego możecie się troszeczkę cofnąć w czasie, jeżeli chodzi o budowę S trzynaście. Kolektor firmy Plasma Man. No i tutaj mamy cewki od Nitro. To wygląda bardzo dobrze i to cieszy bardzo, dlatego że Nitro w samochodzie oznacza Oznacza nic innego jak porządne pierdolnięcie. To, co mamy tutaj, to jest cały układ dolotowy, natomiast nad nim się nie będziemy bardzo skupiać. Wszystko jest sobie spięte niebieskimi silikonami i tutaj czekamy jeszcze na dekle zaworowe ze Stanów Zjednoczonych, które niestety do nas jeszcze nie przyszły. Te są dość brzydkie, mi się osobiście nie podobają, natomiast dlatego właśnie zakupiłem oryginalne dekle C N C ze Stanów, które będą tutaj wyglądać, wierzcie mi na słowo, naprawdę dobrze. A jak nie chcecie mi wierzyć na słowo, to w kolejnym odcinku na pewno zobaczycie, jak ładnie tutaj siedzą. No i to, z czym jeszcze mieliśmy problem ostatnio, to jest zbiorniczek od B C Racing Stage trzy, czyli od zawieszenia. Został on przeniesiony w to miejsce i wymagało to rozpompowania gazu z tego zbiorniczka. Jest to duży problem, bo w Polsce bardzo niedużo firm uzupełnia takie zbiorniczki gazem. Natomiast udało się, jest to tutaj przełożone. Teraz jeszcze należy zrobić to samo z tyłu. Jeżeli chodzi o samochód, no to w środku pokazywałem wam wszystko ostatnio. Jest jeszcze jedna rzecz, którą mógłbym wam pokazać w środku, czyli kierownica. Oczywiście za moment to zrobimy. Stevie, ile dajesz kierownicy? dziesięć na dziesięć, tak? Kierownica jest piękna.
Zajebistości?
No?
Tak.
No.
Dycha.
Kierownica jest zajebista. Poczekajcie tutaj, a ja się do was przeteleportuję z kierownicą i wam pokażę, o czym mowa. No i cyk, już jestem. Kierownica, którą pokazywałem wam na moim Instagramie, do którego teraz wyświetla się wam nazwa u góry, więc jak widać opłaca się być tam troszeczkę wcześniej, żeby mieć takie smaczki. Całkowicie wykonana customowo. Jest to oryginalna kierownica Sparco wykonana w Włoszech, ale przez nas w Polsce została przerobiona. Karbon, tutaj kreska pionu-, pionująca kierownicę w sumie. Nie jest to naklejka, tylko jest to wbite jakby pod lakier bezbarwny. Do tego wszystkiego to, na czym zależało mi najbardziej, czyli bardzo dobrej jakości łączenie właśnie Alcantary z karbonem. Będzie to wyglądać naprawdę mega groźnie, będzie to wyglądać mega dobrze i mam wrażenie, że niewiele ludzi jak do tej pory ma taką kierownicę. Z uwagi na to, że po prostu robiliśmy to my jako custom, a przeszukałem połowę internetu, jak nie cały, w poszukiwaniach gotowej takiej kierownicy, no i nikt takiej kiery nie miał. Więc myślę, że łapka w górę dla tej kiery się należy i będzie wyglądać świetnie w środku tego Nissanka. No i to, co jeszcze wam chciałem pokazać, bo zapowiadałem to, jakby nie jest tutaj jeszcze cały body kit od S trzynaście, ale jest cały tył na przykład od S trzynaście. Od tej strony nie ma za bardzo co patrzeć, bo jest to wewnętrzna strona e, tego splotu. Jest to aramid, czyli splot kevlaru z karbonem. Jest on właśnie taki czarno-żółty i wygląda naprawdę bardzo fajnie. Do tego wszystkiego w tym jest również dach, maska, nadkola przednie, całe drzwi, cały tył i cała ta szyba tylna, która jest wycięta tak, żeby były prowadnice powietrza na chłodnicę, którą z tyłu widzieliście. I tak będzie zrobiony cały samochód, czyli będzie on mniej więcej w tej kolorystyce, którą teraz trzymam w rękach, ale oprócz tego samochód zostanie jeszcze oklejony. I teraz na przykład na ekranie wyświetla wam się samochód H G K, który jest wykonany jakby w tej samej technologii, właśnie w technologii aramidu i który, jak widzicie zresztą na zdjęciach, które się wam teraz wyświetlają, wygląda świetnie. W Polsce chyba jeszcze nikt nie zrobił całej fury z aramidu, nie?
Z tego co mamy wiadomość, raczej wiedzę nie.
No, chyba nikt jeszcze w Polsce nie zrobił całej fury z aramidu. Robili to tylko w Eurofighterze i ta nowa Supra A dziewięćdziesiąt też jest wykonana w tej technologii. Natomiast no, to jest daleko od Polski, jeżeli chodzi o level składania fur. Więc myślę, że ta S trzynaście będzie pierwsza taka. Odłożę to na bok i pojawi nam się karbon. Dlatego, że decyzja padła taka, że z zewnątrz będzie aramid, czyli taki żółto-czarny splot. Natomiast w środku będzie już prawdziwy karbon, taki żywy bym bardziej powiedział karbon, a nie wymysł nowoczesny. I tutaj mamy boczki drzwi, które są oczywiście karbonowe i kuwety, które są również oczywiście karbonowe. No i oprócz tego, tak jak wam pokazywałem w pierwszej części filmu, mamy również wstawki na desce rozdzielczej, które są także karbonowe. Więc środek idzie w taki bardziej klasyczny karbon, który widzicie tutaj, a z zewnątrz idziemy w aramid, czyli pamiętajcie, karbon z kevlarem. Co jeszcze wam mogę pokazać karbono-kevlarowego, aramidowego? To są na przykład oczka. Oczka, czyli e, zaślepki od świateł w S trzynaście, które e, będą się oczywiście wysuwać do góry. I one wyglądają tak, będą pasować do całego body, nawet one zostają wykonane w aramidzie. Jak widzicie na zdjęciach, naprawdę wygląda to mega dobrze, bo jakby na to patrzeć tak porozrzucane tutaj, to można by pomyśleć, że jakiś zlep, natomiast tak jak widzicie, jest to rzeczywiście groźne i rzeczywiście ma to sens, a nie jest to jakiś tam wymysł, który będzie totalnie e, brzydki i w cudzysłowie niegustowny. To ma najlepszy skuter w mieście. Ty Sydney, ty. Ty Sydney, ty. I mamy, proszę państwa, oklejenie aramidowe właśnie, dokładnie tak jak wam mówiłem. Mamy Yasuni Racing wydech. Nikt cię nie dogoni, nikt cię nie dogoni. Ja mam na sobie torbę. Torbę, którą chcę wam pokazać, żebyście zobaczyli sobie taki fajny itemek, o którym ja osobiście nie wiedziałem i tak naprawdę dopiero niedawno się dowiedziałem. I chcę wam powiedzieć parę słów na sam koniec. Jest to taka torba, którą możemy sobie trzymać w ten sposób i ona od spodu, swoją drogą to nie jest żadne lokowanie, nic, tak po prostu chcę wam pokazać fajny item. I tutaj ma taki wentylator, jak widzicie, i podpięcie U S B. I teraz tak, otwieramy sobie i co znajduje się w środku? Ano w środku znajduje się kask, właśnie z tym wentylatorem w tym miejscu. Możemy sobie położyć tak kask, podpinamy na przykład do zapalniczki w samochodzie, albo do komputera, albo do gniazdka i nam się kask wentyluje, żeby nam się po prostu nie zapocił, nie zagotował. A tego wam jeszcze nie pokazywałem, ale jest to kask, w którym ja będę jeździł w tym roku w Mistrzostwach Polski. Jest to kask przygotowany całkowicie customowo marki Stilo i to też swoją drogą nie jest żadne lokowanie. Stilo to gigantyczna marka, która robi kaski z komunikacją, czyli ja, tak jak wam mówiłem na odcinku z moim E trzydzieści sześć, mogę rozmawiać z moim pilotem bądź z moim zespołem, który na przykład powie mi, że mam opony do wymiany albo żebym zjechał na serwis samochodu. No i na kasku z tyłu mamy taką postapokaliptyczną postać z maską gazową, która pasuje właśnie do takiego klimatu postapokaliptycznego Illegal Night.
Z boku mamy takie bardzo fajne domki w stylu japońskim, które pasują właśnie do bluzy, którą na przykład mam teraz na sobie i na klatce. Pasuje to razem z tym. Z drugiej strony jest praktycznie lustrzane odbicie, a z przodu mamy taki również postapokaliptyczny e, znak właśnie, powiedzmy drogowy, żółty, który pasuje do klimatu samochodu. Więc to wam chciałem pokazać tak dosłownie na sam koniec. Jeżeli chcecie takie bluzy, jak na przykład mam na sobie, to zapraszam was na stronę internetową, właśnie Illegal Night, gigantyczny kaptur, więc jeżeli ktoś z was lubi, to myślę, że tam znajdziecie coś dla siebie. Ja w tym odcinku się już z wami żegnam. E, życzę wam ze swojej strony wszystkiego co najlepsze. Życzę wam, żebyście też budowali tak grube fury jak Nissan S trzynaście, który był gwiazdą tego odcinka. Mam nadzieję, że docenicie to, że robimy to totalnie na grubo. Zero półśrodków, jeżeli chodzi o części, zero półśrodków, jeżeli chodzi o moc. I tak naprawdę przed nami już zostały tylko i wyłącznie odcinki z finału tego projektu, z tego jak go stroimy i z tego jak go upalamy. A wierzcie mi, że mam, no muszę to powiedzieć, pojebany pomysł, jak to by przedstawić ten samochód na sam koniec, tak żeby to rozwalić całkowicie, żeby zrobić coś jako pierwszy i tak dalej, i tak dalej. Ja się już z wami żegnam. Myślę, że mogę się z wami pożegnać w tych okolicznościach bananowym życiem, jak na samym początku tego kanału. No i co? No i piąteczka.